Nie, damy radę.
Patuś, daj, ja to zrobię. Patuś, daj, tylko ty trzymaj, chodź nagraj.
Ale możemy trochę odpocząć.
Pati, chodź nagraj.
Nie, musimy nagram.
Masz, kochanie.
Nagram, a wy to weźcie dźwignią jakąś, kochani. To jest rzeźba Światowida, wykonana przez Hansa z lasu tutaj, który mieszkał w bunkrze, ale w czasie nocy sylwestrowej pogański lud, jakaś jedna frakcja pogańska obaliła rzeźbę innej frakcji pogańskiej, bo tutaj się ściera bardzo wiele kultów na tym zboczu, co wam zaraz pokażę. Także jesteśmy po mrocznej stronie.
A o co chodzi z tą mroczną stroną w ogóle Bronisławy właśnie?
A, bo tam ja was wezmę do jeszcze takiej jaskini, gdzie był kult Lucyfera przez jakiś czas.
Czekaj, czekaj, dziewczyno, ja ci to pomogę. Czekaj, ja ci pomogę, ja to na pewno dziergnę.
Trzeba robić, obalać jakiś jeden kult. Coś okropnego.
Czekaj, żeby na mnie... Zobacz, oni zostawili znak po sobie. To jest ich znak.
Tak, no.
Skurwysynów. Ty zapinaj, ale może nawet bardziej tam.
Ty, rzeczywiście.
No, uważaj. Dobra. Mamy podstawkę.
No.
Mamy podstawkę. Dobra. Czekajcie, to kurwa trzeba zaprzeć.
Nie, musimy w kilka osób to zrobić.
Nie, damy, damy, damy radę, mówię ci, damy radę. Tylko weź to, albo weź ze mną tu.
Ale popatrz, bo zobacz, zobacz, może te kamienie trzeba wyciągnąć jeszcze.
Weź tu ze mną i zobaczymy, jak tam będzie szło. Uwaga, a ty patuś stąd, stąd, kochanie.
No.
Zero, trzy, cztery. Jopa. Teraz z dołu. Ratujemy przodka naszego od Svaroga.
No dobra.
Czekaj, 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 żeby ci nie...
Możesz, możesz pokładać. <laughs> Dziękuję, Cezary.
Ja pierdolę. Jeszcze daj jednego tego.
Patrz.
Tego tu.
Dziękuję wam. Bo ta góra bez Światowida.
Patrz, kurde.
Ale to jest totalnie, totalnie rzeźba płodności.
Interwencja, kurwa.
<laughs> Nie, wiecznego, wiecznej potencji.
O, jest. Jest, słuchaj, to
Sebastian, będziesz miał za to wieczną potencję, bo popatrz, postawiłeś, postawiłeś Światowida.
wieczna potencja. A widzisz, ja tu mam Svaroga w tym, w tym swoim tym.
Tak, chodź, zapalmy z tej okazji.
O. Chodź, Patunia, zrób.
<laughs> Chodź tutaj.
Światowid, kurwa, pokonał tych, co tutaj próbowali mu na ten.
Tutaj dla Paty też.
Tu.
Wznieśliśmy na nowo powalonego Światowida, który tutaj patrzy na wszystkie strony świata.
I kto go zrobił i w ogóle jak to jest, że on tu...
No Hans go wyrzeźbił, który mieszkał tutaj e, nieopodal.
Oj, no, on miał dwa światowidy, jeden tam jest pod kopcem, pod muzeum. <laughs>
I on to normalnie wykuł w takim, w takim klocku.
Tak, tak, bo on kurwa się wykuwał w klockach rzeczy.
Niesamowite. To jest piaskowiec w ogóle.
Czekaj, trzymaj, ja nie mogę.
Tak, ja to będę trzymał. Ja tylko powiem, że dokonaliśmy tutaj interwencji, bo nasze przymierze e, krakowskie miasta w Komie i sióstr rzek, C S W Wiewiórka i wszystkiego, co Cecylia tworzy w tym mieście i na świecie, jest już, już ma swoją tradycję i ma swoją siłę.
Chodź, musimy to zrobić.
Ono się e, właśnie mierzy i odznacza tymi filmami, które my tu robimy. To był dwa tysiące dziesiąty, jak tu byliśmy pierwszy raz, Cecylia.
Tak.
dwa tysiące dziesiąty to jest piętnaście lat temu. trzy razy pięć. piętnaście lat temu nakręciliśmy tutaj, jak Cecylia biega po drzewach i robi ten swój słynny trzysta sześćdziesiąt pięć dni.
No i co? No, nie. No nic, po prostu nie, ro nie, nie robi się, jest jakieś, widzisz,
Co, kochana? Ale, ale co byś chciała to powiedzieć?
Zwilgotniałe.
To jest przecież...
zwilgotniałe.
Ale to się tu robi. To będzie się robić, kochana.
Dobra.
To ty, ty myślałaś, że to jest sztuczny ogień? <laughs> Wiedziałem.
Dobra, zapalmy mu.
Wiedziałem, że ona myślała, że to jest, że to jest ta sztuczny ogień.
Dobra.
I to, zobacz, tu możemy go powsadzać. Chodź, patrz. Cecylia, patrz, tutaj. O, zobacz tu.
No, o, świetnie.
Co? Niech mu się z głowy dymi.
Dobra. Niech mu się z głowy.
On nam daje wieczną potencję, a my mu trochę dymu z czachy.
Tak. No bo on nam daje, popatrzcie, widzicie, jaki on miał kształt. Jak leżał, to już cał... Jak, jak leżał, to już całkiem to było widać, o co to chodzi tak naprawdę z tym światowidem.
Patrz, dawaj go tu, chodź, chodź tu wstać. O. Tu nam zrób takie, takie zdjęcie, patutetek.
Już robię.
Zobacz. No Jezu, Patuniu.
Gdyby nie twoja siła, Cezary, to by się to nie udało. I on by tutaj leżał, powalony by leżał.
Tak mówisz, naprawdę?
No ja bym nie dała rady.
Chciałbym w ten sposób powiedzieć też jedną ważną rzecz. Że już od dawna czuję potrzebę emancypacji męskiej siły i hormonu, który jest zagrożony w dzisiejszych czasach.
No tak. I chyba Światowid tutaj go reprezentuje.
I być może są teraz faceci, którzy czują, że to dobrze jest być facetem i mieć z tego siłę i potencję i potęgę, bo Światowid był facetem.
Ale w sumie to głupio, gdyby nie było fat chłopów, no.
Co nie?
To nudno byłoby.
A jakie my teraz mamy czasy zajebiste na tą męskość.
Byłoby strasznie nudno.
A, a, a.
Prawda? Głupio by było.
Ale się będzie w tym roku dobrze działo, jak ja się cieszę. Kurde, patrz, ziomek powstał. Kurwa, ktoś go obalił, myślał, że wygrał, a tu przyszli.
Może przyszły, może przyszły, może przyszedł zakon wiedźm i obaliły go, no.
Może to były jakieś wiedźmy. Albo inne.
No ale wiecie, no tak się dokonuje przemian, że najpierw się rozwala, a potem się buduje.
Że składamy gałęzie i świeże zielone, zielone liście paproci.
No. Że zaczynamy ozdabiać i składać mu dary naszemu światowidowi.
Tak. Tak, ale tutaj się zbierają po prostu. Yy, Słowianie.
Tu się zbierają ludzie, tak, alternatywnych religii starosłowiańskich.
Słowianie tu się zbierają. Tak, nad pod tą skałą. I chodźcie, idziemy dalej.
Jezu, jak dobrze, że on teraz ma życie, bo przez ten dym tutaj ma życie.
Jeszcze iść.
Dostał od nas, dostał od nas ten, a jak ludzie będą tu przychodzić za tą tradycję naszą,
Ale dokonaliśmy dzieła, wiecie, bo naprawdę on był powalony, bo mi się strasznie przykro. Ja tutaj byłam kilka dni temu z dziećmi i pokazywałam małym matce Ignacemu właśnie Światowida.
nowy rok, mamy nowy rok, nowy rok dwa tysiące dwadzieścia pięć i myślę, że można taką intencję przekazać, że każdy facet, który przyjdzie tu, zapali kadzidło, zapali kadzidło i przyniesie coś dla Światowida, może oczekiwać, że jego plemniki będą aktywne w tym roku i wyda na świat nowego Światowida lub Światowidkę, jeśli coś mu tu przyniesie, zostawi w tej intencji.
Chodź sam sobie, chociaż jesteśmy z... Aha.
Myśmy go dzisiaj podnieśli i on teraz może podnosić innych na duchu. Która jest która, to Tatra?
No, pójdziemy w taki
Próbujemy go w sobie, żeby potem tak samo świecić. O! Boże, jakie złota!
No daj spokój, trzeba żyć.
Pewnie, że zaraz bym wyciągnęła. Ja cię.